Kurde, po dziewiątej byłem w domu, nie?
No.
Tak przemarzłem już.
O, zgubił!
E!
Ej, gościu!
No i przyjebałem mnie do odciny, że jestem, nie?
Ła.
No i ten.
Że jestem. <laughs> On tak lubi wyciągać. W dziury, w jakieś płyty, w tereny.
No ale to...
Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj lecimy sobie do Skarżyska Kamiennej na zlocik. E, ostatnio byliśmy w Rzeszowie, na zlocie także. I... O, Marcin już czeka, to dobrze. Pewnie już widzieliście film. Dzisiaj lecimy tylko w trójkę. Z tego co wiem. Dobry. Dobra.
Jedzie z nami, ale samochodem?
Tak.
Tak?
<laughs> Do roboty jedzie.
No to zajedziemy na Lotosa
No.
i to sobie zatankujesz dziesięć groszy taniej za litr.
No. O, no i pasowało, bo i tak muszę zatankować. Ej, ale na tego grilla nie idziemy, nie?
No. Nie, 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 nie ma.
Ja bym, ja bym chciał przed dwudziestą być w domu.
Yy, ja nawet wcześniej.
No. Bo wiesz, pojedziemy, nie no, na to, o, na ten przejazd może pojedziemy, nie?
No, jakoś ten. Ale nie, no tak, żeby wrócić na dziewiętnastą nawet.
On, te, oni tam liczą, że o siedemnastej trzydzieści skończy się przejazd, nie?
Aha.
No, no to akurat.
No i niestety wrócimy, no.
No bo tak ze Skarżyska się ile jedzie? No, z godzinę dwadzieścia, nie?
To z półtorej trzeba liczyć, no.
Zależy jak się będzie jechać.
No.
No, no to jakbyśmy tam o osiemnastej wyjechali, to dziewiętnasta trzydzieści, nie?
No.
Ale nie, nie później, bo tu już zimno, kurwa, jest potem.
No pewnie. Znaczy ja sobie wziąłem tą podpinkę, ale wiesz.
O... A ja nie.
Ogólnie wiesz co, kupiłem sobie bluzę i getry termoaktywną bieliznę.
No.
Także na, no tak bardziej z myślą o górach, ale
Ostatnio jak z tego Rzeszowa wróciliśmy, kurde, po dziewiątej byłem w domu, nie?
no.
Tak przemarzłem już. Od dziewiętnastej tak piździło.
No z pewnością.
A jeszcze ten...
No, no, domyślam się, że było.
A jeszcze, ale było cieplej niż dzisiaj, nie? O, o teraz, o tej godzinie.
No.
Yy, jeszcze, bo od, odwaliło nam i pojechaliśmy jeszcze na te zakręty tam do tej Kolbuszowej, nie?
No, no, no.
No, no <laughs> i chłopie, ej, ale się podniosła ta.
Chuj.
Kurde, wczoraj było dużo mniej.
Mniej, dużo, dużo mniej było, no.
Yy,
Ktoś coś pisał, że ma być jakaś ta fala wzbraniowa.
no, pojechaliśmy na te winkle. Chłopie, ze trzy razy to miałem coś takiego, że o kurwa, właśnie w tym zakręcie będę leżał, nie?
No.
Takie były zimny asfalt, taki śliski. A ja kurwa na kolanko próbowałem.
Aha.
A słyszałeś, co się nam w Ameryce odwaliło? Te deszcze spadły?
Nie.
Podobno yy, zalało Nowy Jork czy coś tam.
O, w Ameryce?
No.
O kurwa.
No tam widziałem ten, filmiki, to samochody pływały normalnie, nie?
Ja pierdolę. Ale co tu się dzieje w tym roku, to ja nie wiem.
Ja też nie. A jeszcze...
Ale to tak mówię, że co dziesięć lat się coś pierdoli, nie?
No.
dziesięć lat temu była powódź, teraz jest kurwa nie wiadomo co.
Powódź była duża, no. A też jeszcze wypowiedź widziałem tego Amerykanina jednego, nie? I dlaczego to musiało nas spotkać? Nie mogło tam w Kalifornii? <laughs> W tych suchych...
Kurwa.
Nie, bo on coś, że nie mogło, nie mogło tam, gdzie susza panuje, coś takiego, nie? I w Kalifornii?
No tak, no tam jest kurwa.
O kurwa. Aj Boże.
Boże, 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 Bożeńską.
Jak mogłaś to zrobić z cyganem? O, coś od... E!
O, zgubił! Ej, gościu! Kółko zgubiłeś.
Kółko odpadło, nie? <laughs> Dobra. To nie jego.
<laughs>
Ale jak, jak na wyjebce. Taka mina.
No, no, to nie moje.
Nie. <laughs> A no w sumie to bardziej od jakiegoś pługu chyba małego, bo tu...
No bo on bro... Ale dopiero wiesz co, właśnie też tak mówię, o jego kółko, nie?
No.
A podjeżdżałem bliżej gość obrony, mówię, ja pierdolę.
No, no, no. Właśnie o, o tym samym pomyślałem, ale jak już zacząłem gazować ten, to a...
Przecież to nie ma... A chuj. <laughs>
A wiesz, zawsze mógł w polu zgubić i nie wiem.
No, no mów.
I sobie teraz wziąć powiedzmy na brony, nie?
No, no. No tak.
Nie, będziemy się wlec za nim przecież.
A bo się kurwa czają z tymi koniami, czy co tam wywiózł, kurwa.
Ej, ale ostatnio, kurde, co chwilę widzę, jak z końmi ludzie jeżdżą. Ja nie wiem, co to za moda powstała.
Wiesz co, to jest chyba zamrażanie pieniędzy.
Ostatnio nawet w Rzeszowie, kurde, jechało chyba z dziesięć samochodów pod rząd, kurde, z końmi właśnie.
Mhm.
Jakieś, nie, a to już, no tam to raczej pewnie jacyś, nie wiem, hodowcy, nie, ziomki.
No.
No bo gdzie tak pod rząd dziesięć aut, kurde. I to wiesz, jeszcze takie typowe jakieś jeepy i tak dalej, nie? Takie, że, że dadzą radę pociągnąć coś takiego.
No, no kurwa. Nie ma. Elo, elo, o, kurwa, G S ja. Znaczy, bo wiesz, odpokazać to ci odpokażę, ale pierwszy z nich ja.
Ta. <laughs> Ale opinia.
No, no tak, goście napisali na tym. Na Facebooku było, że o G S tak był coś temat, nie?
No.
No i że jedzie kurwa G S, to za chuja ci gość nie pokaże, kurwa. Ale komarów, czy to co to było?
Nie wiem, nie widziałem.
Tutaj na P K P możemy na ten Lotos Optima wjechać, bo to będzie kurwa blisko do kasy, szybko załatwimy sprawę.
Spoko. No, no, no.
Ja tam mam wachy, ale, ale bym w jedną stronę starczyło tylko.
No tam jeszcze te sto kilometrów trzeba zrobić, oni mają tu trasę, nie?
No. Aha, kominiara.
Rękawice mi pękły.
O kurwa.
To musiał nowe kupić jakieś na drugi sezon. Ten już przejeżdża. Już końcówka. Już motocykl wystawiony.
Ale, ale jak będziesz chciał, to ci gościu może zrobić za dychę. Albo za piętnaście złotych.
Kto?
Yy, naprzeciwko jednostki tam jest kaletnik. I właśnie, no.
W Sandomierzu?
Kurwa, musiałem zgasić. Bo coś tak piszczy, nie? Tak cyk, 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 cyk. Przestraszyłem się, że coś w silniku mi... Jakiś świerszcz czy kij, co?
No to z tyłu, to u gościa w samochodzie.
A, a mi tam gdzieś odbija.
Mówię, założę kufer dzisiaj, kurwa, po to go mam.
A masz? Założyłeś?
No mam.
O kurde. A nie, nie zwróciłem uwagi ty nawet.
Mówię, nie pierdolę, z plecakiem będę jechał, kurwa.
No to zawsze kask czy coś, co możesz rzucić, nie?
Tak. Znaczy wziąłem plecak w ten, nie?
A, w kufer.
Kufer. Mówię, bo kurwa będzie się mi pociły plecy, kurwa.
Ej, a zmieści się drugi?
No, może, nie gwarantuję ci.
Dobrze.
Ale może. Właśnie kurwa żałowałem, że sobie powerbanka nie wziąłem. Bo ostatnio miałem sytuację, mia- mam taką chińską ładowarkę do telefonu samochodową.
No.
No i wiesz co, podłączyłem tego Samsunga kurwa kupiłem. I ogólnie OnePlusa ładowałem tą ładowarką normalnie.
No.
Podłączyłem Samsunga, a tam komunikat, że nieoryginalna ładowarka, coś tam, coś tam.
O kurde.
Chłop, jak mówię, pierwszy raz w życiu coś takiego zobaczyłem. I chuja, nie ładowało w ogóle.
I poładowane.
No i mówię, tutaj też jest jakieś dwa ampery w tej kurwa, w tym uchwycie, nie?
No.
Mam ten uchwyt co ty.
No.
No, ale co został po tym gościu. No i kurwa mówię, pewnie będzie to samo, nie? A ja zapomniałem powerbanka z domu. Mówię, kurwa mać, ale chuj, dojechałem pod G S i sprawdziłem, czy działa.
Aha. No.
No i działa.
E, to chociaż tyle.
Powoli ładuje, ale chodzi. A ty masz światła, panie majstrze, w ogóle?
Kurwa.
Bo tak...
Nie. <laughs>
Właśnie, bo tak kurwa coś ciemno, mówię tym.
Cześć. Na światach prosto?
Tak, tak.
Okej.
Głębokie żółte, chuj.
Tak. To było późne, żółte jak chuj.
Panie, zielone było, tylko się tak... Tak jakoś.
Tylko inny odcień się zrobił.
Tak, światło słońce padło i tak ten.
A w Mielcu gdzieś zakazali ten, motocyklom się poruszać, nie?
Gdzie?
W Mielcu.
Pierdolisz.
Jest zakaz poruszania się motocykli na y, głównej ulicy jakiejś tam y, w weekendy i święta.
To super, partia.
O, y, tłumaczą się, że mieszkańcy narzekali, że głośno jest.
To nic.
Że, że się motorzysty ścigają w nocy.
<laughs> Brawo.
To, to bym kurwa o północy jeździł jak pan złość.
<laughs> No nie dziwię się, jak się komuś drze, kurde, motocykl jak, jak taka F cztery czerwona.
No.
<laughs>
<laughs> Ja kiedyś jechałem do domu koło dwudziestej drugiej, trzeciej, no i przyjebałem mnie do odciny, że jestem, nie?
Ła.
No i ten.
Że jestem. <laughs>
No i potem kurwa przychodzi sąsiadka do starej i mówi, że o, Mateusz to mnie wczoraj obudził, nie? <laughs>
No i dziesiąta, jeszcze ciszy nocnej nie było.
Jest, pytam.
O ja pierdolę!
Ale dziury trafiasz, chłopie.
Kurwa.
Widziałem dwa razy.
Tragedia.
Dobra droga. <laughs>
Bardzo. Co mógłbym się kurde spodziewać po Mateuszu? On tak lubi wyciągać. W dziury, w jakieś płyty, w tereny.
No ale tam koło Nowej Huty mogłyby być chujowce, bo tamtędy chyba nie jechałem.
A nie wiem.
O.
No i chuj strzelił babki.
Chuj bombki strzelił, choinki nie będzie.
<laughs> Tu pisze tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Panie kurwa, ile to ma kuniów?
Mało. Mniej, od, nie mniej niż twój.
O chuj.
<laughs>
Tylko moment ma duży.
dziewięćdziesiąt osiem.
O.
A nie sto?
No to przynajmniej legitne na dwa chyba, albo nie?
Nie, dziewięćdziesiąt siedem.
Nie wiem.
<laughs>
O chuj, jeden koń. <laughs>
No, dziewięć.
No i widzisz, i kurwa jeżdżę na A dwa, tysiąc dwieście pojemność. A co? A ty kurwa się pierdolisz o sześćsetkach jakiś.
No.
O kurwa, tu bym nie chciał wpaść.
No nie, ja też, ja też nie. Powiem ci, że no nie uszczęśliwo, nie uszczęśliwiłoby mnie to.
Śmierć. Śmierć na miejscu, kurwa.
O ja pierdolę.